Kiedy byłem mały, w dupie miałem kwit. W dupie też miałem, kto kurwa był kim. Co by się nie działo, i tak było git. A teraz bez siana to nie da się żyć, nie da się ukryć. Się ludzie zmieniają, tych co kiedyś znałem już nie znam za bardzo. Zamykam kontakty i mówię im bajo, znam tylu co znam. Oni mi wystarczą, a myśli mi tańczą, bo planuję szkołę. Planuję wakacje, w szkole nic nie ma fajnego, więc będę się uczył. A lato przesiedzę na ławce, będę se puszczał latawce. Będę se oglądał chmury, chmury pokażą mi zdrajcę, co pierdoli o mnie bzdury. Łatwo jest pokazać, który to który. Jest dużo pozerów, co nazywa bratem, ale tak naprawdę to dziurawe rury. Takiego chwaścika oleję Roundupem na życie. Chcę znaleźć patent, znalazłem patent na chwilę. W sumie powinienem mieć wyjebane, bo nikt kurwa nie wie, czy jutra dożyje.